Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, witam doktora Ryszarda Kujawiaka, firma Sano. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, dzisiejsze lochy są zwierzętami bardzo plennymi. Większość producentów żywca, producentów prosiąt, hodowców ma coraz więcej, nazwijmy to, problemów z odchowem bardzo, bardzo licznych miotów. W jaki sposób firmy żywieniowe podchodzą do tematu odchowywania jak największej liczby urodzonych prosiąt? W jaki sposób możemy wspomóc je różnego rodzaju preparatami do żywienia?
Tak jak już pani <clears throat> wspomniała, genetyka i te wspaniałe wyniki produkcyjne, kiedy lochy rodzą i 15 prosiąt w miocie i 30, a jak wiemy i nawet dużo więcej w ciągu roku rodzą i chcemy też, żeby jak największą liczbę z tych prosiąt odchowały. Dlatego my jako Sano jesteśmy zwolennikiem jak najwcześniejszego dokarmiania prosiąt, ponieważ jest niemożliwe, że kiedy locha rodzi 15 prosiąt, wszystkie będą równe, piękne i ważyły 1,5 kilograma. Wiadomo, że parę z nich będzie mniejszych, że parę z nich później będzie piło mniej mleka i w związku z tym trzeba jak najwcześniej zacząć je dokarmiać.
Jak najwcześniej znaczy od kiedy?
Powiem, że my jesteśmy zwolennikami bardzo wczesnego dokarmiania, czyli już po trzecim dniu życia mamy specjalną paszę Boney M, która nazywamy mlecznym cukierkiem, czyli jest to ta pierwsza pasza, którą chcemy, żeby prosie zaczynało zjadać, żeby przyzwyczajało się, że oprócz mleka również może mieć inne właśnie takie te cukierkowe pasze, które będzie mogło też dodatkowo jeść i po tych pierwszych dniach przyzwyczajenia, kiedy wiadomo, że to będą bardzo małe ilości, że później będzie prosie zjadało ich coraz więcej, no i z tej paszy również może żyć, może przyrastać i to również będzie miało pozytywny wpływ na zdrowotność, a tym samym na przeżywalność tych prosiąt i na wyniki odchowu.
Są to pasze, które, tak jak pan doktor powiedział, są mlecznymi cukierkami, w związku z tym zawierają duże ilości mleka. W jaki sposób bezpiecznie te pasze podawać? Jak często, w jakich ilościach, jak utrzymać higienę, żeby nie narobić szkody takimi paszami?
Powiem, że nasza pasza Boney M jest paszą sypką. Generalnie jesteśmy zwolennikami pasz sypkich, bo to szczególnie badania w ostatnich latach potwierdziły, że pasze sypkie są lepiej zjadane. Z kolei kiedy również są dobre w nich komponenty, to również są lepiej trawione.
i prosięta wcześniej takimi paszami się interesują. Natomiast jak wiemy, pierwszym pokarmem jest jednak mleko, które jest płynne i dlatego też, żeby zachęcić dodatkowo prosięta do pobierania, to również zachęcamy hodowców, żeby tę paszę zwilżyć co najmniej wodą, bo wówczas w formie takiej papkowatej, czy może nawet bardziej niż papkowatej, wiadomo, że prosięta szybciej będą ją pobierały i będą się bardziej interesowały taką paszą. Mogę powiedzieć tutaj jako taką ciekawostkę, że pierwsze doświadczenia były ze zwilżaniem Coca-Colą. Okazało się, że tam, gdzie była pasza nasza Boney M zwilżona Coca-Colą, prosięta jadły dużo więcej, były znacznie większe, zdrowsze, ale od razu powiem, że to nie pozytywne działanie Coca-Coli miało taki wpływ, tylko fakt, że to była pasza zwilżona, bo okazuje się, że nawet zwilżanie zwykłą wodą również daje takie same efekty. Ale tak jak pani powiedziała, wymaga to jednak utrzymania dobrej higieny, czyli tutaj te pasze trzeba koniecznie codziennie, a jeszcze lepiej byłoby 2 razy dziennie co najmniej pilnować, żeby prosięta wyjadały, czyli dawać bardzo małe ilości. To już jest potrzebne doświadczenie pracowników, którzy przy prosiętach pracują, albo też samych hodowców, szczególnie pań, bo zazwyczaj panie bardzo często zajmują się prosiętami, żeby te miski były zawsze czyste, żeby pasza była wyjedzona, a broń Boże, szczególnie latem nie zostawała 2-3 dni, bo wiadomo, że wówczas nastąpi fermentacja i zamiast pozytywnych efektów będziemy mieć biegunkę całego miotu. Ale na pewno jest to godne polecenia i warto takie pasze zwilżać, bo efekty są takie, że po z reguły tym 4-tygodniowym okresie odchowu i karmienia paszą Boney M, prosięta są o kilogram cięższe, a wiemy, że jeżeli przy odsadzeniu zamiast powiedzmy 7 kg będą ważyły średnio 8, no to później już dalszy odchów będzie znacznie łatwiejszy, czyli znowu ten dobry start, to dobre przygotowanie, to jest, bym powiedział, taki klucz do dalszego odchowu i później już do dalszego tuczku.
Jakie surowce chcemy, żeby w pierwszych paszach dla prosiąt zostały zawarte, żeby ten odchów był z jednej strony efektywny, z drugiej strony bezpieczny?
Tak jak wiemy, muszą to być komponenty lekkostrawne. To oczywiście oprócz tych komponentów mlecznych, bo mleczne są idealne, tylko że no niestety są zbyt drogie, żeby było na przykład samo mleko, bo jednocześnie my chcemy też pobudzać przewód pokarmowy, chcemy pobudzać enzymy, mówimy o tak zwanym treningu enzymatycznym do trawienia następnych pasz, a więc już głównie zbóż, głównie już też białka roślinnego, I właśnie te pasze muszą oprócz komponentów mlecznych zawierać również już komponenty roślinne, ale jak już powiedziałem, łatwostrawne i również bez innych substancji antyżywieniowych. A więc jak najłatwiej strawna skrobia, to musi być skrobia już przetworzona, którą prosięta będą chętnie pobierały i trawiły. Tak samo białko to nie może być zwykła śruta sojowa, to musi być co najmniej koncentrat białka sojowego, który też będzie raz dużo lepiej trawiony, a dwa, wiemy też, że pozbawiony substancji antyżywieniowych. I praktyka pokazuje, że karmiąc takie pasze bardzo wcześnie, jak już powiedziałem, od trzeciego dnia podając, no to później prosięta jedzą coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, no i później dzięki temu przy odsadzeniu ważą też o ten kilogram więcej. No i są oczywiście zdrowe, bo to jest ważne, żeby ten pierwszy i dalsze etapy były bez biegunek.
Panie doktorze, dziękuję bardzo. Naszym czytelnikom, naszym widzom życzymy tylko takich zdrowych i ciężkich prosiąt odsadzonych. Zapraszamy wszystkich do lektury majowego wydania Top Agrar, dodatku specjalnego Top Świnie, gdzie temat żywienia i dokarmiania licznych miotów będziemy traktowali nieco szerzej. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo.